Tu jesteśmy, idziemy tu. No i cześć, siemano.
Witamy na kolejnej podróży.
A dzisiaj witamy spod Kasiny Wielkiej. Oczywiście w Beskidzie Wyspowym, w województwie małopolskim. I idziemy na szczyt Lubogoszcz. dziewięćset sześćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Pogodę mamy nie za specjalną, ale nie poddajemy się. Idziemy zdobyć kolejny szczyt Beskidu Wyspowego. Zapraszamy do oglądania.
Dokładnie.
No i oczywiście szlakiem idziemy czerwonym. Dystans do pokonania to będzie trochę lepiej jak dwa kilometry. Suma podejść czterysta metrów przewyższenia, a czas dojścia na szczyt powinien oscylować godzinę piętnaście. No i jak obstawiamy?
E, tam gdzie jest.
W lewo czy w prawo? Ale tam stromo pod górę jest.
Tam.
O kurde. I tam jeszcze raz się rozjeżdża. Tam widać na drzewie szlakowskaz.
No.
Czyli nie idziemy tu.
Dobra.
Szkoda, fajnie się szło. Idziemy tu, o jak ostro pod górę.
Dobra, by nie wiem, która lepsza droga.
Ciekawe, czy raczków nie trzeba założyć będzie.
No, może lepiej załóżmy dla bezpieczeństwa.
No zobaczymy. Tylko teraz znowu, znowu lewo czy prawo. Po tej stronie, bo są dwa znaki, widzisz?
Lewo.
Tędy idziemy.
Zaczęło się robić stromo. Tu pewnie byśmy mieli jakieś widoczki, ale niestety dzisiaj nie ma. I tu ostro w górę.
Śpiewają w porę. Kierują do pianinka.
No te szlakowskazy są świeże, ale nigdy ich za dużo. A tu dopatrzyliśmy, jaki jest efekt śniegu na tym, czy to lód taki na boku jest.
Tak?
Fajnie to wygląda. A na choince też tak od boku.
No.
A te jakie?
Ale to całe.
Ale to pięknie wygląda. Superawe. I to jest zima w górach. Zarąbisty efekt. Julia fotograferuje.
Krzyż tu jest taki. To pewnie będzie jakiś ołtarz. Są ławki. Tam się jeszcze dopala ognisko. Pamięci Andrzeja Cyrwusa. W górach jak w życiu. Wszystko ma swój czas. Ciekawie. No i tutaj mamy... Tu mamy samochód. Te chrustki. I tu weszliśmy. To jest akurat ten szlak czerwony. Jest najkrótszy, ale najbardziej stromy. Najszybciej tu się podchodzi. I mamy Lubogoszcz. dziewięćset sześćdziesiąt osiem metrów. No i jak widać, udało nam się zdobyć kolejny szczyt Beskidu Wyspowego. Teraz mamy Lubogoszcz dziewięćset sześćdziesiąt osiem metrów. Podchodziliśmy zgodnie z czasem, godzina piętnaście. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale to chyba się bierze i przenosi gdzieś indziej. Także oglądajcie na bieżąco. Zobaczymy, gdzie ten kłapouchy wyląduje. Bezpieczeństwo to podstawa.
Tak.
Dobra, żegnamy się z Lubogoszczem. O kurde. O, patrzcie.
To aż tak zamarznięty?
O, jest ładny.
Niebo białe, drzewa białe.
Mhm.
E,
Zbyt widokowa <clears throat> to góra nie jest, jedynie w tym miejscu by był fajny widok. Czekajcie, spróbuję to rozgarnąć.
No i zdjęcie.
Także tak to powinno wyglądać. A my już idziemy w stronę tamtą, czyli w dół.
Mądre to to nie jest.
Nie.
No ten pan na tym krosie to mądry to nie był, bo tutaj nawywalał kamieni na szlaku. Ludzi dzisiaj idzie tędy bardzo dużo. Ja nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby tędy jechać tym. Widać na... <laughs> Jest nasz bałwanek.
Tak.
Jeszcze stoi.
Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszego kanału na podróżach. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, kliknijcie w dzwoneczek. O, jak ładnie tu już.
Przed nami koniec szlaku czerwonego.
I Maździunia.
Przeszliśmy cztery i pół kilometra na szczyt i z powrotem. Zdobyliśmy kolejny szczyt Beskidu Wyspowego. Dziękujemy za wytrwanie do końca i pozdro.
I zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z naszych podróży.
Cześć!
Pa!